Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku Parrot Planet. Dzisiaj Was zapraszam do papuziej kuchni. Będziemy sobie wymyślać różnego rodzaju sposoby, jak przekonać takiego papuziego niejadka do tego, żeby zaczął jeść warzywa i owoce. Serdecznie zapraszam. Wiele osób boryka się z tym problemem, że ich papuga nie potrafi jeść warzyw i owoców. No i generalnie wynika to z tego, że jest to neofobia. Jeżeli papuga czegoś nie zna, nie będzie chciała tego jeść. Neofobia jest to strach przed nowymi rzeczami. Wynika to z tego względu, że może to się skończyć w naturze śmiercią, prawda? Dokładnie taką samą alegorię możemy zauważyć, kiedy my idziemy na grzyby. I na przykład, jeżeli jesteśmy na grzybach i nie znamy jakiegoś gatunku grzyba, no to przecież go nie zerwiemy, prawda? Ponieważ możemy się nim zatruć. Dokładnie tak samo jest w przypadku papug. Jeżeli rodzic, ptasi rodzic, czy na przykład opiekun nie nauczy papugę tego, co jest jadalne i zdrowe, to papuga będzie myślała, że może to być toksyczne, czy wręcz śmiertelne. Dlatego jest niezwykle ważne, aby jak najmłodszą papugę uczyć już zdrowej diety, warzyw, owoców, kwiatów, zielenin, kiełków, ponieważ w tym wieku, kiedy papuga jest jeszcze bardzo młoda, tak naprawdę nie wykształca nam się neofobia. Neofobia pojawia się troszeczkę później. Natomiast młody ptak jest bardzo podatny na czynniki stymulujące i na środowisko, w którym się znajduje. Więc jeżeli młody ptak zauważy, że w środowisku wszyscy jedzą marchewki, brokuły, selery, pietruszki i tak dalej, to też będzie chciał jeść. Dlaczego? Papugi są zwierzętami stadnymi, to znaczy też, że będą chciały jeść w stadzie. Często można zauważyć taką sytuację, że papuga lubi podkraść sobie ziemniaczka schabowego czy surówkę z naszego talerza. Dlaczego? No bo my jemy. Papuga również chciałaby w tym czasie jeść, ponieważ jest to czynność stadna. Dlatego warto jest o tym pamiętać i przede wszystkim tak dostosować posiłki, czas tych posiłków, tak żebyśmy mogli jak najwięcej, jak najczęściej jeść z papugą, szczególnie gdy posiadamy jednego osobnika. Jednym z fajnych sposobów na to, aby przekonać papugę do jedzenia, to są na przykład frytki z warzyw, z batatów, z selera, z brokuła, z marchewki. Tak naprawdę możecie upiec różnego rodzaju warzywa. Co jest fajne, to to, że pieczone warzywa tak naprawdę są troszeczkę słodsze, więc będą dużo bardziej smaczniejsze dla papug. Co jest ciekawe, to również to, że również my możemy takie frytki zjeść, a więc pokazać papudze, że jest to jadalne, zdrowe i bezpieczne. Wstawiamy nasze warzywka do piekarnika i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Kiedy nasze frytki ostygną, możemy je zacząć podawać naszym pierzastym. Końcówki szparagów warto wykorzystać właśnie do frytek. Jeżeli lubicie szparagi, Możecie sobie przygotować szparagi dla Was, a na przykład piętki po takich szparagach możecie upiec i będą one świetnym dodatkiem, na przykład jako wieczorna przekąska, czy również możecie zrobić sobie bulion z takich szparagów upieczonych i na przykład dodać go do jakiegoś rosołu. Świetnie to smakuje, pieczone szparagi są niezwykle smaczne. Pamiętajcie też, ze szparagami trzeba uważać. Szparagi podajemy tylko i wyłącznie po obróbce termicznej, czyli mogą być ugotowane, upieczone i nie podajemy ich w zbyt wielkiej ilości. Dlatego większość zjem sama. Jeżeli mamy bardzo, bardzo dużego niejadka, to możemy zachęcić i na przykład powciskać ulubione nasiona. Z reguły jest to niestety słonecznik, ale większość ptaków na nim żyje. Także możemy takiego słonecznika poupychać do takich pieczonych warzyw. Bardzo łatwo taki słonecznik wchodzi w te pieczone warzywka. I jeżeli mamy papuziego niejadka, który dopiero co do nas trafił, to w ten sposób właśnie warto na przykład zachęcać do tego skubania właśnie warzyw, których się jeszcze nie zna. No i tak jak mówiłam, ważne jest wspólne jedzenie z papugą. Bardzo w ogóle polecam pieczone jabłka. Są one niezwykle smaczne, niezwykle słodkie i możecie wy je jeść, papugi mogą je jeść, więc tak naprawdę znowu nam się robi wspólny posiłek i to przede wszystkim zdrowy posiłek, a nie na przykład zjadanie, podkradanie kotleta schabowego czy podjadanie kanapek. Frytki z batatów to jest w ogóle świetny sposób, ponieważ bataty są niezwykle zdrowe i bardzo, bardzo ważne w papuziej diecie, dlatego bataty również powinny być gdzieś tam częściej podawane. Ja generalnie uważam, że bataty to mogą się nawet znajdować w codziennej papuziej diecie, tylko musimy te bataty albo właśnie upiec, albo delikatnie ugotować na parze. Generalnie również surowego batata możemy podać, ale on ma troszeczkę mniejszą przyswajalność, no i jest mniej smaczny, nie ukrywajmy, dlatego gotowane bataty czy pieczone bataty będą dużo słodsze, dużo smaczniejsze i przy okazji również wy możecie je zjeść. Kto nie lubi frytek z batatów? Do takich batatów nie musicie dodawać żadnych przypraw, nawet dla siebie, więc możecie zjeść sobie takie bataty razem wspólnie, na przykład oglądając razem telewizję, siedząc razem wieczorem przy stole z rodziną i z waszą papugą. Tak naprawdę bataty są super smaczne i dla nas, i dla papug. Pieczone piętki od brokułów. Również nie warto ich wyrzucać. Możemy skorzystać z tych piętek i właśnie je upiec albo ugotować. I również możemy wrzucić je, jak będą pieczone, do jakiegoś bulionu na przykład. Jezu, zaraz mi się tutaj zrobi nie papuzia kuchnia, a kuchnia adzioszki. Ale pieczone warzywa świetnie się naprawdę sprawdzają w różnego rodzaju zupach, które my możemy jeść.
Więc jak pieczesz sobie warzywa dla papugi, to przy okazji właśnie możesz upiec sobie warzywa dla siebie, które potem możesz właśnie wrzucić do jakiejś zupy, żeby mieć jakiś wywar. Papryka też jest świetnym warzywem, które możemy upiec. Jest ona niezwykle smaczna, kiedy jest pieczona. Zresztą wszystkie bruschetty i wszystkie inne produkty kuchni okołowłoskiej zawierają właśnie pieczoną paprykę. Ona jest naprawdę smaczna, także polecam jako jeden z takich pierwszych produktów, które możemy podawać naszym papugom. Tak samo zresztą jak jabłka pieczone, które są równie smaczne, ale no, z reguły papugi gdzieś tam nie mają problemu z jedzeniem jabłek. Mamy również pieczone marchewki i zobaczcie, mamy i bataty, i marchewki, oba pomarańczowe, oba bardzo bogate w karotenoidy, więc jak najbardziej możecie je zjadać i wy, i wasze pierzaki. Ciekawostką jest również to, że taki posiłek, taka marchewka właśnie w słupku, zachęca też papugi do korzystania z łapek. Wiele papug gdzieś tam w niewoli ma troszeczkę problemy z korzystaniem z łapek, ponieważ nie uczyły się na przykład trzymania jedzenia, a niestety papugi nie wykluwają się z taką zdolnością, więc im więcej w młodym wieku będziemy dawać różnego rodzaju zabawek do łapki, tym lepiej. Mamy również pieczonego selera, który staje się bardzo słodki po upieczeniu. Również pieczony seler może się świetnie nadać do bulionów. Seler jest słodki po upieczeniu, więc jest bardziej smaczny dla wielu, wielu różnych papug. No i znowu taka frytka z selera i dla Was, i dla papug świetnie się sprawdzi. Dobre? Dobre? Tak? Kolejnym ciekawym sposobem jest właśnie na przykład korzystanie z różnego rodzaju kasz, ryży, makaronów, czy na przykład płatków jęczmiennych, owsianych i tak dalej. Możemy takie rzeczy ugotować i na przykład pomieszać z pieczonymi warzywami, z pieczonymi owocami, czy z ugotowanymi właśnie jakimiś warzywami, które są bardziej miękkie i przede wszystkim dużo bardziej słodsze, jak są upieczone i ugotowane. Oczywiście później możecie zmniejszać ilość tych gotowanych i pieczonych warzyw na rzecz bardziej surowych, które są niezwykle zdrowe dla naszych papug. Kolejnym fajnym sposobem, dzięki któremu możemy nasze papugi przekonać do jedzenia warzyw, jest na przykład zrobienie takiej pulpy z warzyw, którą możemy potem pomieszać z różnymi kiełkami i innymi nasionami.
Możemy sobie dosypać na przykład, ja bardzo lubię dodawać kolorowy pieprz, możemy dodawać na przykład jakieś namoczone bądź kiełkujące nasiona. Świetnie się sprawdzą różnego rodzaju suche nasiona, jak na przykład amarantus, który namoknie sobie w naszej pulpie, czy to na przykład nasiona dyni, czy nasze ukochane, a bardzo hejtowane nasiona słonecznika. Pamiętajcie, im zdrowsza jest dieta papugi, im więcej ona je warzyw i owoców, to tak naprawdę tłuszcze są również niezbędne w papuziej diecie. Jedyne, o czym musimy pamiętać, to fakt, że zbyt duża ilość tego tłuszczu w diecie może się skończyć niestety problemami zdrowotnymi. Większość papug niestety w niewoli spożywa suche mieszanki nasion, które są wręcz napakowane tłustymi nasionami. Jeżeli jesteście ciekawi, jak przygotować zdrowszą mieszankę dla papug, to zapraszam Was serdecznie do odcinka pod tytułem Suszki dla papuszki, gdzie opowiadamy właśnie o tym, jak przygotować taką zdrowszą mieszankę, która nie będzie miała tyle tłustych nasion. Pewnie się już zastanawiacie, ale tak, z takiej masy można zrobić ciasteczka. Będą one w następnym odcinku, ale również zobaczcie, z pieczonych czy gotowanych warzyw możecie sobie zrobić właśnie takie kuleczki, ja to nazywam pulpy, które będą napakowane różnymi nasionami. Oczywiście ilość nasion, rodzaj tych nasion tak naprawdę możecie dopasować do preferencji waszych papug. Oczywiście takie pulpy możecie zrobić również z batatów gotowanych, z marchewki, z dyni, z papryki, z kalarepy, z pietruszki. Jest tego cała masa. Także każde nasze warzywo tak naprawdę możemy zamienić w takie pyszne smakołyki dla naszych papug. Ty się boisz takich rzeczy, ja wiem. Idziemy do tych, którzy się nie boją. Dzisiaj większość właśnie produktów pokazuję Wam na Karolku, ponieważ razem z Karolkiem właśnie szliśmy tą ścieżką, którą Wam dzisiaj prezentuję, czyli pieczone warzywka, różnego rodzaju pulpy z nasionami. To są tak naprawdę rzeczy, które się świetnie sprawdziły przy naszym 30-letnim adopciaczku Karolu, który przyszedł do nas i no przez swoje życie raczej jadł orzeszki ziemne, orzeszki włoskie, słonecznik i jabłko. Generalnie możecie wieszać całe warzywa czy całe owoce na przykład w klatce, na sznurku, powbijać w nie różne na przykład nasiona dyni, słonecznika, czy na przykład jakieś suszone warzywa bądź suszone owoce. Tutaj opcji jest naprawdę sporo. Takie powieszone właśnie warzywa świetnie się sprawdzają, ponieważ papuga musi się trochę namęczyć, żeby się do nich dostać. To się nie sprawdzi aż tak bardzo idealnie u osobników, które jeszcze nie wiedzą, co jest jadalne, ale jeżeli wasze papugi już co nieco wiedzą, to faktycznie można spróbować właśnie na przykład powiesić całe jabłko, powiesić marchewkę i tak naprawdę jest dla papugi świetna zabawa. A i jeszcze ważna rzecz. Bardzo często się mówi o tym, że pestki z jabłek są toksyczne dla papug i owszem, Mogą być toksyczne, natomiast dla przeciętnej papugi ilość toksycznych nasion, które powinna zjeść, żeby się zatruć, wynosi kilkaset sztuk. Także nie bójcie się podawać jabłka z pestkami, ponieważ żeby doszło do zatrucia, tak naprawdę papuga musiałaby zjeść kilkadziesiąt takich jabłek, jak nie kilkaset. Bez problemu możecie takie jabłko podać. Oczywiście, jeżeli wasza papuga ma jakiekolwiek problemy z wątrobą, jest osłabiona, jest w trakcie leczenia, to unikamy takich jabłek z nasionami na wszelki wypadek. Odsyłam Was też do mojej książki Papuzia Kuchnia #szama, gdzie znajdziecie różnego rodzaju przepisy, informacje o tym, jak żywić papugi, jakie składniki odżywcze są niezbędne w ich diecie, no i jak komponować posiłki. Po więcej informacji zapraszam Was na bloga Master of Parrot Disaster, gdzie piszę nie tylko o zachowaniu, behawiorze, treningach, ale również o diecie i o tym, jak ważne są pewnego rodzaju produkty właśnie w papuziej diecie i jak to wpływa przede wszystkim na zachowanie, bo to też jest ważne. To, czym karmimy naszą papugę, ma wpływ na to, jak ona się zachowuje, dlatego warto wiedzieć, czym karmić nasze papugi. A gdybyście poszukiwali różnego rodzaju inspiracji, zapraszam Was na grupę Papuziarze Projekt Ptasia Edukacja, gdzie pod hashtagiem foraging znajdziecie różnego rodzaju pomysły na żerowanie. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie jeszcze pomysły na żerowanie, na to, żeby zachęcić papugę do zdrowej diety, to Was serdecznie odsyłam do odcinka sposobów na żerowanie na naszej papuziej kuchni. Generalnie, jeżeli przejrzycie sobie papuzią kuchnię, naszą playlistę na YouTubie, to znajdziecie tam różnego rodzaju przepisy, czy to na kolby, czy to na ciasteczka, na różnego rodzaju produkty, które papuga może zjeść, powinna wręcz je jeść i są one niezwykle dla niej zdrowe i ważne. Chcesz być na bieżąco? Subskrybuj nasz kanał.